Witajcie. Oto ja znowu. Chciałbym wam pokazać, jak gra mi się na PL9, czyli teraz. Bo wiecie, gram na PL9. Albo i nie wiecie, nie wiem. Widzicie, mamy prawie 76 level. Tu mam treningi. Misję. Twój bohater, weźmy sobie, ładujmy teraz siłę. A nie starczyło mi monet. Okej, zaczynamy już zadania nadzwyczajne. A jeszcze nie. No cóż, no to w treningu rozpocznijmy. No i dobra. Co tu jeszcze? Patrzcie, to jest moja drużyna. I ona jest dosłownie moja. Tak. Ja się nazywam teraz tak. Jakbyście chcieli, to Marek 69. No. Kliknijmy we mnie. Pokaż członka może. W ogóle to są moje wszystkie statystyki. Ogólnie honor mam słaby dość. Miałem lepszy, a i teraz mi spadł. Patrzcie, widzicie, który dopiero jestem. To przez to, że nie walczę. Kiedyś brałem, bardziej walczyłem. Teraz już mniej. Dobra, tutaj chcę znaleźć sobie jakiegoś słabiaka. Nie wiem, o, z tobą wygram. No, bezproblemowo. I nic, to jest tylko taka... No właśnie, kolejna porażka jest. Właśnie, to jest tylko taki pokaz wam, jak tutaj mi się w ogóle gra ogólnie. Czekajcie, weźmy sobie, napiszmy dużo lepszych. Dużo honoru powinno nam zyskać. O, pokaż. No jasne, koniec. O, nic mi nie zeszło. Pęk. To jak nic mi nie zeszło, to jeszcze raz atakujemy. Pyk. Okej, to 3 razy sztuka, za trzecim razem pewnie przegram. Zobaczymy. A nie, jednak nie. O, proszę bardzo, dostaniemy pieniądze. Nie opłaca mi się. Kompletnie okej, sprzedaj, stać mnie teraz na +1 siłę. Dobra, następne. Teraz ja. A jestem jeszcze gorzej, ty. Ale już sobie poprawiłem trochę. Dobra, pewnie teraz już trochę zanudzę. Tak więc zaatakujemy sobie ostatnią osobę i będę kończył. No, to na razie.